Brager Pitts, wynalazca pierwszego immortalizatora, zbudował agregat, który opiekując się organizmem człowieka, będę używał tego terminu mówiąc o dychtończykach, boż tak jest poręczniej, zbierał każdą szczyptę informacji gubionej przez komórki cielesne i wprowadzał im ją na powrót. Pierwszy dychtończyk, Dgunger Brabs, na którym przeprowadzono doświadczenie uwieczniające, został nieśmiertelnym tylko na rok. Dłużej nie mógł wytrzymać, bo czuwał nad nim zespół 60 machin, miriadami niewidzialnych złotych drucików wnikających we wszystkie zakątki jego organizmu.
Wreszcie trion może zawierać zapis recepty produkcyjnej. Połączony z nim drogą radiową automat wykonuje potrzebny odbiorcy przedmiot i w taki sposób mogą zostać zaspokojone nawet najwymyślniejsze zachcianki fantastów pragnących mieć meble w stylu starożytnym czy najniezwyklejsze odzienie. Trudno bowiem rozsyłać we wszystkie części Ziemi niewyobrażalną różnorodność dóbr, jakich może ktoś z rzadka zapragnąć.
Wolność słowa bywa dla myśli środkiem bardziej zabójczym, zakazane myśli mogą krążyć potajemnie. Ale co zrobić tam, gdzie doniosły fakt ginie w powodzi falsyfikatów, a głos prawdy zagłuszony zostaje niesamowitą wrzawą?
Kryterium zdrowego rozsądku nie jest w historii ludzkiej stosowalne. Czy Averroes, Kant, Sokrates, Newton, Voltaire uwierzyliby, że w wieku XX plagą miast, trucicielem płuc, masowym mordercą, przedmiotem kultu stanie się blaszany wózek na kółkach i że ludzie będą woleli ginąć w nim, roztrzaskiwani podczas masowych weekendowych wyjazdów, aniżeli siedzieć cało w domu?
Posługujemy się nim dziś, nie myśląc wcale o sprawności i potędze tej olbrzymiej, niewidzialnej sieci opasującej glob. Czy w swej pracowni australijskiej, czy w obserwatorium księżycowym, czy w samolocie, ileż razy każdy z nas sięgał po kieszonkowy odbiornik, wywoławszy centralę Biblioteki Trionów. Wymieniał pożądane dzieło, by w ciągu sekundy mieć je już przed sobą na ekranie telewizora. Nikt nie zastanawia się nawet nad tym, że dzięki doskonałości urządzeń z każdego trionu może jednocześnie korzystać dowolnie wielka ilość odbiorców, nie przeszkadzając sobie wzajem w najmniejszej mierze.